W dzisiejszym programie Rozmowa z gościmy Zdzisława Ostrowskiego. Jest to kolejna osoba wpisana w poczet zasłużonych dla miasta Lipna. Pan Zdzisław jest rzeźbiarzem, malarzem i grafikiem. Jego pracę możemy podziwiać w wielu kościołach, bowiem twórczość naszego gościa skupia się głównie wokół tematyki sakralnej. Ponadto pan Zdzisław jest autorem słynnej już w naszym mieście statuetki Politki. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie.
Kiedy odkrył pan w sobie talent artystyczny?
No, myślę, że wzięło to już się w szkole podstawowej. Za moich czasów był taki przedmiot jak prace ręczne. Teraz pewnie nazywa się to inaczej, albo w ogóle tego przedmiotu nie ma. No i na zajęciach mieliśmy mm, sporo narzędzi. No, to były narzędzia różne, między innymi stolarskie, takie jak właśnie dłuta, noże, strugi, jakieś tam zdzieraki. I mając, powiedzmy, to było czwarta, piąta, szósta klasa, mieliśmy do czynienia z prawdziwymi narzędziami, między innymi nożem, ostrym nożem, którym wycinało się najróżniejsze rzeczy. To właściwie trudno powiedzieć tutaj o tym, co pani zapytała, ale to były takie manualne raczej, nie, nie zdolności jakieś tam, tylko, tylko takie y, uzdolnienia manualne i no, wykonywaliśmy najróżniejsze rzeczy. Robiliśmy y, kosze na śmieci, karmniki dla ptaków, y, wieszaki takie dla, dla mamy do kuchni, na, na ściereczki. No i ten, ten mój wieszaczek jest chyba jeszcze gdzieś do dzisiaj, bo y, mojej pani bardzo się spodobał, bo był zupełnie inny, już był wyprofilowany, to nie była jakaś prosta deseczka. Był, pamiętam, y, w niebieskie niezapominajki. No i był, no jak na, na ten wiek był naprawdę ładny. A później y, w kolejnych latach mieliśmy panią polonistkę, która zabierała nas na różne wystawy, do galerii, na, do teatru, do kina. I między innymi na, na jednej z takich wystaw no coś tam zainspirowało i, i od tego czasu tak mm, po prostu zacząłem się tym interesować bardziej.
A pamięta pan swoją pierwszą pracę taką na poważnie?
No tak na poważnie to była, szkoda, że jej nie zabrałem ze sobą. Jedna z takich pierwszych to zaczynało się w korze, pewnie jak każdy, który robi coś w drewnie, to no, to były takie, ale to były też jeszcze lata y, szkoły podstawowej, to było tak na poważnie. Y, a tak y, ogólnie, no to nie wiem, Z trzydzieści lat temu już tak na poważnie zacząłem.
I potem zaczął Pan od rzeźby, a potem zaczął Pan jeszcze malować portrety i... i...
Jest rysunek, i rzeźba i grafika. I malarstwo również. No, akurat jeśli chodzi o, o portret, to w tej chwili bardzo mnie to pociąga, bo e, zrobiłem już ich, no trochę już jest na, na moim koncie i, i myślę, że, że bar- coraz bardziej się wciąga w ten portret.
E, Jak wspomniałam wcześniej, realizuje Pan na chwilę obecną się głównie w sztuce sakralnej. To oznacza, że Bóg w Pana w życiu zajmuje honorowe miejsce?
No myślę, że jak każdego katolika jest na pierwszym miejscu, i, ale jeśli chodzi o tak sztukę sakralną, to to jest tak bogaty temat, historia, że jest, jest to taką inspiracją dla mnie i, i po prostu z tego czerpię głównie. To, co, to, co tworzę, jest po prostu tyle, jest taki bezpieczny temat, o, powiem, nie? Nie, nie wydziwiony jakiś tam, wszystko jest naturalne i, i prawdziwe przede wszystkim, nie?
Dlaczego głównym materiałem, z jakiego wykonuje Pan swoje prace, jest drewno lipowe?
No, drewno lipowe jest znane od stuleci. Te wszystkie, wszystkie figury po kościołach, w, w kościołach, które są, w, w katedrach tych starych, pięknych, to z reguły są z drewna lipowego, z prostego, z prostej przyczyny, dlatego że w to drewno mm, nie wchodzi kornik i jest dość odporne na, na grzyby, więc to już jest sprawdzone, tak jak mówiłem, od bardzo, bardzo dawna. Zdarzają się z innego gatunku drewna figury, ale to, to są rzadkość. No, powiedzmy tutaj kiedyś miałem u, od świętych Janów z, z katedry z Torunia, miała siedemset lat figura, ale była zrobiona z orzecha włoskiego na przykład.
Maluje Pan swoje rzeźby?
Nie, on, to znaczy, jeśli tam ktoś sobie życzy, to są malowane, czyli malowane, jeśli chodzi, nie wiem, czy o polichromię pani chodzi, czy w ogóle o malowanie takie,
W ogóle o farbę na przykład jakąś nakłada Pan coś?
no to tam, jak ktoś sobie życzy w ten sposób, to jest, ale to jest tak zwana, tak, to znaczy są woskowane głównie te figury, nie?
Ale woli Pan raczej chyba naturalne kolory. A jakie to uczucie, jak wchodzi Pan do kościoła na przykład naszego tutaj w Lipnie pod wezwaniem błogosławionego Michała Kozala i, i na ścianach widzi Pan swoje rzeźby? Jakie to uczucie? Co Pan czuje wtedy?
No nie wiem, się trochę przyzwyczaiłem, to, to fakt, ale nie jest to przyjemne uczucie bardzo, bo yy, czasami yy, wiele osób yy, podchodzi i, i wie, że to jest moja praca, gratuluję i to jest takie bardzo miłe, nie powiem, że.
E, wracając do tych materiałów, do tego drewna lipowego, e, jakich jeszcze Pan używa? Czego, czy jakiegoś innego drewna?
To znaczy, jeśli chodzi o dorobienie jakiegoś fragmentu, nie wiem, motywu jakiegoś roślinnego, czy no to wiadomo, że trzeba go wykonać z tego samego drewna, nie? No to są, po prostu zdarza się każde jedno drewno, oprócz tam hebanu, czy, czy jakiegoś innego gatunku, ale to są takie pochodne jak dąb, czy buk, czy sosna może nawet.
E, a jak dużo czasu poświęca Pan swojej pasji?
Znaczy, najbardziej taki wolny czas mam dla, na tą swoją pracę, którą wykonuję, to jest tak jesień, zima, a tak na co dzień zajmuję się zupełnie czym innym, bo prowadzę sad jeszcze, jest, teraz jest po wymianie ze starego na młody, jest formowanie koron, także no jest trochę pracy przy tym. I, i tak w okresie letnim jest, powiem szczerze, że bardzo mało.
Ale w zimę więcej.
Ale w zimę więcej, tak.
A ile czasu Panu zajmuje na przykład stworzenie rzeźby?
No, zależy od wielkości i od tematu, jaki się wykonuje.
A czy jest jakiś taki standardowy, standardowy format, wielkość?
No to od, nawet od monumentalnych takich dwa i pół metra do trzech, jak kiedyś tam robiłem Chrystusa na krzyżu. To jest już dość duża rzeźba.
No właśnie, ale...
Ale są i, i są i takie małe rzeczy.
A ten Chrystus na krzyżu, który znajduje się na ołtarzu w nowej parafii, także jest Pana autorstwa?
Tak, to jest mój.
Pamięta Pan, jak długo Pan go wykonywał?
No nie wiem, z reguły to z reguły się robi z przerwami, bo nie ma tak, że nawet czasami od najmniejszych rzeczy coś, coś jest innego akurat potrzeba do, do wykonania i się przerywa wtedy pracę. Ale tak, to mówię, wszystko zależy od, od wielkości, od trudności wykonania. Jedne są mniej technicznie y, y, do wykonania, y, więcej pracy, tak.
Więcej szczegółów.
Jedne są takie trudniejsze, bo są głębsze, trzeba wybierać, ciężko jest się dostać do środka, także no, na, mniej na przykład jeśli chodzi o płaskorzeźbę. Figura jest trudniejsza, bo jak wiadomo, figura z każdej strony jest dojście i z każdej strony trzeba ją do niej podejść osobno, a w płaskorzeźbie tylko z jednej strony.
No tak. A jeżeli chodzi o malowanie portretów, tutaj mamy na przykład portret świętej pamięci pana Tadeusza Chojnickiego. Jak długo Pana zajmuje to Pana czas? Jak, jak dużo czasu?
To też, też zależy od, od no z reguły portret się robi praktycznie od razu, z tym, że jeśli chodzi o technikę olejną, to wiadomo, że Samo schnięcie farby trzeba odczekać trzy cztery dni, żeby jedna partia farby wyschła, a druga, żeby drugą nałożyć. A jeśli chodzi o tam węgiel czy, czy ołówek, to idzie bardzo szybko.
W miniony weekend już po raz dziesiąty odbył się przegląd twórczości filmowej Pola i Inni, na którym przyznawane są statuetki Politki. To Pan jest ich autorem. Jakie to uczucie wiedzieć, że to właśnie Pana prace trafiają w ręce największych polskich artystów sławiących się poza granicami naszego kraju, na przykład w tym roku Daniela Olbrychskiego, czy wcześniej Agatę Buzek, Piotra Andrzejewskiego. Jak to jest?
No też tak jak z tym kościołem, co pani zapytała. No jest to przyjemne uczucie, nie powiem, bo nawet sami laureaci po otrzymaniu statuetki, chociażby tak jak teraz Małgosia Zajączkowska powiedziała, że w kinie do publiczności, że statuetka jest piękna, ale jak wiemy, że statuetki są różne. Mhm. Czyli miała na myśli to, że czasami nie wiadomo, trzeba się zastanawiać, co, co symbolizuje, nie?
No tak.
Co, co tam. Więc nie powiem, jest to miłe i no i jeśli chodzi o, o te osoby, podchodzą z reguły na koniec gali, też gratulują, tak samo jak, jak chociażby teraz pan Daniel mówi, że takiej <laughs> statuetki jeszcze nie ma. Mówi, jest taka naturalna, po prostu nie ma, nie jest udziwniona przede wszystkim, bo z reguły każdą jedną, jak się tam ogląda, czy te telekamery, po prostu no niby jest, jest ten człowiek, ale jest taki troszkę inny, a u mnie jest taki raczej naturalistyczny. Zresztą statuetka jest mm, z, zrobiona na podstawie zdjęcia z trzydziestego dziewiątego roku, czy dwudziestego chyba, Poli, hiszpańska tancerka, i na podstawie tego zdjęcia zrobiliśmy statuetkę, nie?
Długo Pan nad nią pracował?
To znaczy najpierw y, wykonałem zdjęcie swojej córce Weronice. Ona mi trochę pozowała, ale ze względu na y, dość takie trudne przegięcie do tyłu, bo ona była tancerką, więc Weronika mówi: tata, kończ już, bo ja już nie mogę wytrzymać na plecy. No i na, później na podstawie tych zdjęć, jeszcze tam później przyszła z raz czy dwa razy i tak, tak się, tak powstała ta statuetka.
W jednej z biografii Pana osoby czytamy: ukochał piękno naturalne, z niego czerpie natchnienie i z wielkim zaangażowaniem przenosi to, co czuje jego serce w twórczości artystycznej. To znaczy, że poprzez twórczość wyraża Pan siebie.
No myślę, że tak. W ogóle mm, kocham piękne rzeczy. Yy, począwszy od starych mebli, yy, po piękną grafikę, rysunek czy rzeźbę i, i staram się, tak jak powiedziałem wcześniej, yy, Robić to jak najbardziej naturalnie, żeby nie, nie udziwniać, bo znamy przypadki z, z tych artystów, z tym krzyżem, tak zresztą pani pamięta, co tam na nim wisiało i co, co zostało umieszczone, także u mnie się czegoś takiego nigdy nie spotka i to, co czuję wtedy, i to, to, się, to się wykonuje.
Czyli najpiękniejsza dla Pana jest natura.
Tak.
Pozostając przy Pana twórczości, z czego jest Pan dumny? Co przyniosło Panu najwięcej satysfakcji?
No teraz najbardziej jestem dumny, że zostałem dziadkiem.
O!
Zostałem dziadkiem, mam, mam, dziękuję bardzo, mam pięknego wnuka Franciszka i, i zrobiłem mu rok temu na roczek, no półtora już, bo ma dwa i pół roku.
<laughs> Gratulujemy!
Półtora roku temu zrobiłem mu na roczek portrecik i powiem szczerze, że jeszcze żaden portret mi się tak pięknie nie malowało jak właśnie Frania. A może, może to, że yy, no powiedzmy telefon. Dzwoni telefon i mówi: słuchaj Zdzisiu, siedzę sobie wygodnie w fotelu i oglądam twoją pracę i za którą ci bardzo dziękuję. I to jest dla mnie taka największa satysfakcja. Tak myślę.
Brał Pan udział w indywidualnych i zbiorowych wystawach w Krakowie, Toruniu, Łodzi, Włocławku, Jastrzębiu, Skępem i Lipnie. W jaki sposób odbiorcy reagują na Pana pracę?
No raczej z reguły są, są zadowoleni i kiedyś miałem taki, taki przypadek, że przyszła dziennikarka z kamerą i mówi, no nareszcie y, y, są normalne prace y, na ścianie czy na kolumienkach. No i tego typu. No i, i samo, samo spotkanie w trakcie, po takim otwarciu wystawy oficjalnym, rozmowy. Przychodzą także artyści. Także to jest takie bardzo, bardzo cenne, bo wymieniamy swoje doświadczenia, poglądy. I z normalnymi ludźmi też, bo jeśli, jeśli przyjdzie i, i, i chce porozmawiać, no to, to myślę, że, że jest zainteresowany, a, a w większości są, są takie opinie pozytywne.
Spotkał się Pan z jakimiś negatywnymi?
Osobiście nie, chyba że są jakieś wpisy, a nie czytam, <laughs> także nie wiem.
To bardzo dobrze. <laughs> W dwa tysiące ósmym roku został Pan uhonorowany tytułem Zasłużony dla Miasta Lipna. Teraz to Pan jest jednym z członków kapituły. Może więc mógłby Pan nam troszeczkę zdradzić, czy jest jakiś już nowy, no, nowa osoba, która, która może dostać ten tytuł?
To znaczy, my, Taki tytuł już jest przyznawany co kilka lat, a w tym roku zostały dwa takie tytuły przyznane, więc nie wiem, to zależy, jeszcze zależy od to, czy zgłaszają to ludzie i nic mi nie wiadomo na ten temat.
Jeszcze dyskusji nie ma nowej. Mhm. Aha, czyli na razie cicha.
No, ja myślę, że to jest jeszcze za wcześnie, bo może są już jakieś tam zgłoszenia, prezes tam, myślę, że, że może coś już tam wie, ale to będzie na pewno jakieś zebranie, czy, ale to jeszcze nie prędko, bo to ja mówię, jak w tym roku, to, to jest jeszcze sporo czasu.
No tak, tak, niedawno, niedawno były. Czego mogłabym panu życzyć?
No nie wiem, myślę, że tego przysłowiowego zdrowia, jeśli będzie, to, to będą kolejne moje prace i, i myślę, że jak, jak będą, będą się pojawiały gdziekolwiek. Myślę, że tego naj, najbardziej.
No cóż, w takim razie dużo zdrowia, może jakiś wystaw, dużo, dużo, dużo wspaniałych prac kolejnych. No i wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.